Siemanko widzowie, jeżeli widzieliście mojego najnowszego shortsa, to wiecie, że wypadły mi dwie nowe legendy. Taka fajna i ta z nowego koła oczywiście, a ta z darmowego koła, więc iks de. Mm. No i smutno mi, nie, że nie coś specjalnego, bo zawsze mówię tak, bo tu mówiłem, że nie będzie legendy, będą klejnociki i legenda i mówię, w tym kole maksimum trafię coś rzadkie, było obok kurczaczka rzadkiego, no rzadkie i nagle boom, legenda, bo tak zawsze trzeba mówić, ale trzeba nadal i w myślach, i w mówieniu, bo kiedy już myślisz o tym, że dobra, wykorzystam to, to wtedy nie wypada, ale kiedy mówisz i myślisz o tym, że mi nie wypadnie, to wtedy wypada. No i smutno mi, że nie coś specjalnego, ale fajnie, że chociaż ten, więc dzisiaj sobie zagramy dwie gierki. W sumie to więcej niż dwie. Po pierwsze tym nowym skinem, tym nowym skinem, albo nie, tym nie, ale zobaczymy, jak ludzie zareagują na tego, pewnie nijak, ale no, zagramy sobie tym, zobaczymy, jak w grze wygląda. No i oczywiście dwoma specjalami i robocikiem może też. No i wtedy już będzie koniec odcinka, więc dobra, najpierw wybieram robocika i będziemy dzisiaj grali Laser Dasha. Znaczy nowymi legendami Laser Dasha, a specjalami będziemy normalne gierki, więc dobra, trochę długi wstęp, zostawcie lajka, suba, ale już nie przedłużam i gramy. Laser Dash. Fajnie, że zrobili coś takiego. W ogóle, nie? Napiszcie, czy wam się podoba Laser Dash, czy nie. Już dwie osoby odpadły. Pam! Biedny kurczaczek. Biedny kurczaczek, sam go uderzyłem, nie? Takie ten. Hop. O nie. O dobra, już się bałem, że nie zrobię tego, ale już na szczęście jest koniec rundy, więc przechodzimy do kolejnej rundy. Następnie co będzie? Mm.
O! Laser dash. No, <laughs> następne co będzie? O, laser dash. Przecież wiadomo, że to będzie laser dash, no bo to tylko laser dash. Ale dobra. Ej, w ogóle zobaczcie, to nie jest finał, a już siedem osób odpada. Ej, co ja zrobiłem, jakiego trika? To nie jest finał, a już siedem osób odpada, więc jakby ktoś tam musiał odpaść we dwie. I widziałem, że to był brązowy robocik, czyli... O, widzicie? Ja jestem lepszym robocikiem, a on jest słabszym robocikiem, bo on jest z drewna, a ja jestem takim, wiecie, nowoczesnym. On jest z jakiegoś drewna zrobionego w ogóle. Zaraz pewnie przegra. Kurde, chcę go ciągle piąstką, ale nie mogę. O kurde, tu jest już dużo laserów. Dobra, przechodzimy. No mówię, że piętnaście było. O nie, ten robocik też przeszedł, tu był. Dobra, nie, wolę, żeby tu był. O. Znowu się ciekawiłem, co będzie, ale tym razem nie wymyślę. Jak to przecież wiadomo, że laser dash to jest dla mnie. W ogóle to jest jak już drugi raz się laser dash pojawił, a nie, że tak dawno to wrzucam. Kiedy to było pierwszy raz, tylko to jak drugi raz się pojawiło. Sorry, że nie nagrałem wam reakcji na laser dasha, jak był pierwszy raz, no ale jakby nie miałem ochoty, ani czasu, ani nic. Znaczy miałem czas, ale po prostu nie pomyślałem nawet o tym. Więc teraz sobie zagramy. Bo ogólnie już grałem, jak był ten pierwszy raz. O, ej, ja nie widziałem, że w ogóle... O, w końcu skosiłem tego. E. Tak trochę przeszedłem przez ścianę, a tak trochę nie. To było trochę dziwne. Kurczę! No dobra, no to robocik sobie zbyt nie pojawił, to teraz zagramy sobie drugą nową legendę. Czyli chyba, jak dla mnie, chyba moją najlepszą legendą. Nie, najlepszy to jest Indyczek, później jest ten, a to jest moja trzecia najlepsza. Więc e, gramy Laser Dasha. Hej! Nie wiem dlaczego, ale dla mnie to wygląda, jakby ona tak trochę dziwnie chodziła. Jakby, no bo jest taka płaska i jakby z niej kości wychodzą i skóra jakby jest taka płaska. A dobra, nieważne.
Ej, ale mi się dziwnie gra tym skinem, że wiecie, jakby normalny tamten skin, no ale jednak coś innego. Normalny początkowy skin, ale jednak coś innego. Za cicho. I w ogóle wiecie, co jest nie fair dla dziewczyn albo nie fair dla chłopaków? Że może jakiś z chłopaków chce mieć skina chłopaka, ale niekoniecznie z czapeczką. A na początku gry jest tylko skin chłopaka z czapeczką, a dziewczyny mogą też mieć z cza- chce, chcą, mogą, mogą chcieć mieć, nie wiem. O, w ogóle ten ma ten czerwony nick, użył tego triku, ale już spadł. Mm. Mogą, mo, może też chcą mieć no, czapeczkę, a skin dziewczyny w Stumble Guysie nie ma czapeczki. Ale dobra, nieważne, to już naprawdę wchodzi na jakąś inną skalę. Teorię. <laughs> Co? Dobra, to nie jest to. Dobra, nieważne, może zajmijmy się mądrzejszymi tematami, a nie o czapeczce w Stumble Guys. Na przykład mój cel to wbicie sto, to, to, to wbicie stu subów. Więc y, bliska, mm, no właśnie, wbijcie mi sto subów, bo bardzo bym chciał, żeby było sto subów, a na sto subów zrobię naprawdę duży specjal. Y, więc no, wbijajcie. O nie, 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 dobra. Na sto subów zrobię specjal w prawdziwym życiu z Haksem, gdzie będziemy robili różne challenge. No ale to jak wbijecie sto subów, więc wbijajcie. W sumie to po co ja wam zdradzam, jak to miał być specjal. A i tak pewnie nikt nie obejrzy do tego momentu, więc nie wiem, po co to nagrywam. Ale jak ktoś doszedł, no to już wiecie. Ale nie wiem, może plany się zmienią, bo sam nie wiem. Może Haks będzie chory, może coś, więc jeszcze nie wiadomo. Albo ja będę chory i w ogóle będę to musiał inną ten. Mm, no i yy, ogólnie... Ej, <laughs> ej, niezłego trika w ogóle zrobiłem. Nie, ja chciałem użyć piąstki na nim. U. Gdzie jest mistrz Joda? Jest mistrz Joda, no chodź tu. No nie no, nie da się trafić nigdy tą piąstką. Oż ty.
Co to był za trik? To nie był trik, ale dobra. Poszło mi całkiem dobrze i w sumie nie wiem po co, nie mam po co dalej nagrywać ten odcinek, bo nie ma nic ciekawego, więc zagramy sobie jedną grę normalną i to będzie koniec odcinka, więc gramy. Ogólnie Dincio się wybija takim pewnym sposobem na YouTubie, więc chyba ja też zrobię. I w końcu Dincio nauczył się edytować. Pewnie na aplikacji CapCut, bo na YouCut to pewnie nie umie. CapCut, a CapCut to aplikacja TikToka. Więc pewnie na niej się nauczył edytować. No ale chociaż cokolwiek się nauczył, więc... No ja się za to nie nauczyłem, że... Że nie wiem w sumie czego się nie nauczyłem. Nie nauczyłem się, że w składaniu Stumble Guys jest nie najlepszy. Ten kotek chciał zrobić trika, ale coś mu nie wyszło. Ja mu przybliżę to w montażu. To było X D. Nie, nie! Dobra, przegrywam. No. Ui. Dobra, no to to koniec odcinka, prawie idealnie dziesięć minut, więc pa pa.